Spłaciłeś swój kredyt frankowy i zastanawiasz się, w jaki sposób możesz odzyskać swoje pieniądze? A może spłacasz kredyt bezpośrednio we franku i zastanawiasz się, czy taka spłata może wpłynąć na możliwość dochodzenia Twoich roszczeń od banku. Takie i podobne pytania padają bardzo często z ust osób, które posiadają kredyt we franku szwajcarskim i zastanawiają się, czy pójść do sądu i dochodzić roszczeń od banku. Jeżeli również i Ty zastanawiasz się nad takimi pytaniami i zadajesz sobie takie pytania, ten materiał jest właśnie dla Ciebie.
Witamy na kanale Kancelarii Bochenek i Wspólnicy. W dzisiejszym materiale Joanna wyjaśni nam na przykładach, jakie okoliczności związane z zawarciem i wykonywaniem umowy mają wpływ na dochodzenie roszczeń. Asiu, w pierwszej kolejności chciałabym Cię zapytać o to, co w przypadku, kiedy zawarłam swoją umowę kredytową przed przystąpieniem Polski do Unii Europejskiej.
Przede wszystkim musimy tutaj wskazać, że data zawarcia umowy kredytowej nie ma znaczenia dla możliwości dochodzenia roszczeń. Musimy też wskazać, że banki udzielały kredytów pomiędzy dwutysięcznym rokiem a dwa tysiące jedenastym, kiedy to weszła w życie tak zwana ustawa antyspreadowa. Oczywiście orzecznictwo Unii Europejskiej, ustawodawstwo Unii Europejskiej jest no, jakby takim bardzo istotnym czynnikiem z punktu widzenia ochrony praw konsumenta, który domaga się swoich roszczeń od banku, ale te rozwiązania prawne mające na celu ochronę konsumenta weszły w życie do polskiego porządku prawnego już przed wejściem Polski do Unii Europejskiej. Przypominam, że wejście Polski do Unii Europejskiej miało miejsce w dniu pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku. Tak więc jakby ta ochrona istniała już wcześniej i podpisanie umowy kredytowej przed wejściem Polski do Unii Europejskiej nie ma tutaj wpływu na możliwość dochodzenia takich roszczeń.
W swojej wypowiedzi poruszyłaś temat związany z wejściem w życie ustawy antyspreadowej, która, tak jak wiemy, wprowadziła istotną zmianę dla kredytobiorców posiadających kredyty właśnie we franku szwajcarskim. Zatem, Asiu, co z kredytami zawartymi właśnie po wejściu w życie tej ustawy?
Ustawa antyspreadowa dała jedynie narzędzie, możliwość wyeliminowania klauzul abuzywnych z obrotu prawnego, co nie oznacza, że miało to, mogło to mieć przełożenie na zapisy umowne. Jakby jest narzędzie, jest treść ustawy, natomiast nie wpływa to na indywidualną treść umów. No, część banków nie skorzystała z tej szansy, jaka została im dana, no i udzielane były w tym zakresie w dalszym ciągu umowy kredytowe zawierające klauzule abuzywne.
A co jeśli zdecydowałam się na otwarcie konta walutowego lub podpisałam aneks, zgodnie z którym mogę spłacać kredyt bezpośrednio we franku szwajcarskim?
Abuzywność klauzul występujących w umowie powinna być badana na moment zawarcia umowy.
Wszelkie dalsze czynności, czyli takie jak otwarcie rachunku bankowego, takie jak podpisanie aneksu, który umożliwia nam bezpośrednią spłatę dalszej części kredytu we franku szwajcarskim, nie mają znaczenia dla możliwości dochodzenia roszczeń. Oczywiście tutaj musimy, wskazując tak ogólnie, gdzie zawarte są konkretne klauzule abuzywne, to klauzule abuzywne zawarte są w zapisach, które mówią o uruchomieniu kredytu. To znaczy po wypłacie kredytu kwota pozostała do spłaty jest przeliczana przez tabele kursowe, przez kurs w tabel-, zawartych w tabelach kursowych, który to kurs jest ustalany odgórnie przez bank. No i następnie druga klauzula abuzywna to jest klauzula tak zwanej spłaty. Klauzula spłaty jest to klauzula, która obejmuje przeliczenie kwoty spłaty również w oparciu o, o tabelę kursową, która jest ustalana, tak jak już wcześniej wspomniałam, przez bank. No i teraz tak naprawdę już w momencie, w którym jest wypłacany kredyt, jest on przeliczany, czyli jest przeliczana kwota, którą kredytobiorca ma oddać kredytodawcy, czyli, czyli musi oddać do banku, już samo to, samo to przeliczenie jest nieprawidłowe. I tak naprawdę nie ma znaczenia to, w jakiej walucie później będzie spłacany kredyt, czy będzie spłacany w złotówce i będzie to przeliczane ponownie przez kurs, czy będzie to spłacane bezpośrednio we franku szwajcarskim, nawet od początku, czyli od momentu podpisania umowy, to tak naprawdę już każda rata kredytu jest tą ratą obliczoną w sposób niewłaściwy, a zatem już od początku kredyt jest niewłaściwie przeliczony i roszczenia względem banku przysługują od początku.
A co w przypadku, kiedy początkowo kredyt był kredytem złotówkowym, a dopiero później została wprowadzona indeksacja tego kredytu właśnie poprzez aneks?
Tutaj oczywiście podpisanie takiego aneksu wprowadziło nam dopiero tą indeksację do umowy kredytowej. No i te roszczenia względem banku będą takimi samymi w zasadzie roszczeniami. One będą się tam w pewnym zakresie różniły, ale w niewielkim. Natomiast sama zasada jest taka sama. To znaczy, po pierwsze, w aneksie wprowadzającym indeksację no, został, został ponownie przeliczony ten, kwota kapitału pozostała do spłaty, została ponownie przeliczona właśnie w sposób nieprawidłowy w odniesieniu do, do klauzul abuzywnych, do odesłania do tabel kursowych. No i bardzo często w ogóle w tych aneksach banki nie wskazują sposobu spłaty. Czyli pomimo tego, że klient dostaje taki Dostawał taki aneks, no, wiedział, że będzie to przeliczone do, do franka szwajcarskiego, ale nie wiedział w ogóle, w jaki sposób spłacać, bo to nie zostało określone. Więc tutaj jest jeszcze taki dodatkowy czynnik i dodatkowy bardzo ciekawy aspekt, ponieważ no, ciężko mówić o tym, że bank w, jakiś, w jakikolwiek sposób poinformował kredytobiorcę o tym, jak będzie spłacał. Więc tutaj również te obowiązki informacyjne banku, które miał wobec kredytobiorcy, zostały naruszone.
A czy cel, na jaki zostały przeznaczone środki z zaciągniętego kredytu, ma znaczenie w późniejszym dochodzeniu roszczeń?
Przede wszystkim każdy kredytobiorca powinien przeznaczyć środki uzyskane z kredytu zgodnie z celem zawartym w umowie. Natomiast jeżeli chodzi o samo wykorzystanie środków przyznanych z kredytu, no to tak naprawdę dla dochodzenia roszczeń od banku bez znaczenia jest po pierwsze to, czy kredytobiorca spłacił sobie tym kredytem inne zobowiązania, a nawet kilka zobowiązań, czy przeznaczył te środki na zakup nieruchomości w celach inwestycyjnych, w celach rekreacyjnych, a nawet czy przeznaczył te środki na lokatę. Najważniejsze tutaj tak naprawdę z punktu widzenia oceny, um, oceny tego przeznaczenia jest kwestia tego, czy kredytobiorca w sposób bezpośredni nie przeznaczył um, kwoty kredytu na kwestie związane z prowadzoną działalnością gospodarczą. Ale musi to być jakby ściśle powiązane, aby można było powiedzieć, o, aby można było wskazać, że dany kredytobiorca nie jest konsumentem. Jako przykład możemy tutaj wskazać taką sytuację, w której kredytobiorcy nie prowadzą działalności gospodarczej związanej z turystyką, ale dla celów rekreacyjnych, po to, żeby na przykład dwa razy w roku pojechać gdzieś w fajne miejsce, zakupili sobie nieruchomość w Sopocie. Jest to nieruchomość, która jest używana tylko i wyłącznie do ich celów rekreacyjnych. W takiej sytuacji nie ma wątpliwości, że zakup tej nieruchomości to nie był zakup powiązany w jakikolwiek sposób z prowadzoną działalnością gospodarczą. Ale nawet w sytuacji, w której kredytobiorcy prowadziliby tego typu działalność gospodarczą i dokonaliby zakupu tej nieruchomości, ale ta nieruchomość przeznaczona by była tylko i wyłącznie do ich celów rekreacyjnych, no to również tutaj w żadnym wypadku nie możemy powiedzieć o tym, że jest to zakup powiązany z działalnością gospodarczą, a zatem kredytobiorcy powinni być traktowani jako konsumenci i ta ochrona przysługująca konsumentom powinna ich obowiązywać. Okolicznością, która nie tamuje również możliwości dochodzenia roszczeń, jest zakup nieruchomości dla członka rodziny. No i tutaj taki przykład e, Możemy wskazać na taką sytuację, w której rodzice kupują nieruchomość dla swojej córki, która wyprowadziła się no, na przykład do Warszawy, żeby studiować. No i stwierdzili, że no nie chcą, aby córka gdzieś wynajmowała mieszkanie i zakupią jej nieruchomość po to, aby mogła sobie spokojnie na czas studiów mieszkać w tej nieruchomości. No tutaj jakby podstawowym aspektem, podstawowym takim celem tych rodziców, tych naszych kredytobiorców było to, aby zaspokoić potrzeby rodziny. No bo córka jest ich rodziną i są to jakby potrzeby, które wynikają z okoliczności, które pojawiły się w ich życiu.
Obecnie frankowicze dzielą się na tych, którzy swoje kredyty dalej spłacają oraz na tych, którzy kredyty już spłacili. Odnosząc się do tej drugiej grupy frankowiczów, chciałabym Cię zapytać o to, czy wcześniejsza spłata kredytu może mi blokować drogę do dochodzenia roszczeń.
Wcześniejsza spłata kredytu frankowego nie ma znaczenia tak naprawdę dla możliwości dochodzenia roszczeń. Tutaj takim podstawowym aspektem, który gdzieś no, jest zawsze siedzi z tyłu głowy takiego frankowicza, tak, osoby, która posiada umowę kredytu frankowego, jest to kwestia przedawnienia. Bo przy spłacie kredytu no, zawsze gdzieś się pojawia, no dobrze, ale ja spłaciłem swój kredyt dziesięć lat temu, no i czy w takim razie ja mogę dochodzić roszczeń od banku? Otóż musimy tutaj zwrócić uwagę na jedną rzecz. No, to ostatnie orzecznictwo Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej i ta linia orzecznicza polskich sądów w sposób wyraźny wskazuje, że bieg przedawnienia roszczeń rozpoczyna się dopiero w momencie, w którym kredytobiorca dowiedział się o istnieniu klauzul abuzywnych w swojej umowie. No a co to oznacza w praktyce? No, kiedy kredytobiorca dowiedział się o właśnie istnieniu klauzul abuzywnych? Otóż najczęściej wtedy, kiedy udał się do profesjonalnego pełnomocnika, profesjonalny pełnomocnik przeanalizował mu umowę i wraz z kredytobiorcą została sporządzona reklamacja na działania banku i została ona wysłana do podmiotu finansowego. W sytuacji zatem, gdy kredyt został spłacony nawet dziesięć lat temu, to bieg przedawnienia nie ma tutaj znaczenia, ponieważ ten bieg przedawnienia rozpoczyna się dopiero w momencie tak naprawdę właśnie wysłania tej reklamacji, e, czyli takiego sygnału ze strony konsumenta, że on już wie, on wie, że w jego umowie są klauzule abuzywne. Czyli wracając do, do pytania, no, spłata kredytu nie ma, tak jak już wcześniej wspomniałam, nie ma znaczenia dla możliwości dochodzenia roszczeń.
Dziękuję Ci za rozmowę. Jednocześnie, jeżeli są jeszcze jakieś pytania, na które nie padła odpowiedź w dzisiejszym materiale, to zachęcam do dodawania komentarza i śledzenia naszego kanału.